Czy to prawda, czy my poznaliśmy fabułę szesnastego sezonu Ninjago już kilka miesięcy temu i nawet nie zwróciliśmy na to uwagi? Dziękuję wszystkim wspierającym i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek wam się spodoba. Tę niewielką, ale jakże dokładną i znaczącą podpowiedź na temat szesnastego sezonu zauważył zagraniczny twórca Tanner Fishes i jego film znajdziecie w przypiętym komentarzu. Chodzi tutaj o pierwszy odcinek piętnastego sezonu, a dokładniej o scenę otwierającą. Panna Występna przyjeżdża ze swoimi sługusami do wioski położonej daleko od jakiejkolwiek większej cywilizacji, żeby po prostu ninja ich tutaj nie znaleźli. Jak dokładnie wsłuchamy się w to, co mówi, to możemy dostrzec podpowiedź na temat szesnastego sezonu. Zaraz to dokładniej omówię, ale najpierw posłuchajcie.
Co ja tu w ogóle robię? O, nienawidzę wsi. Jestem miejską dziewczyną. Nowa zasada. Od tej chwili popełniamy przestępstwa tylko w mieście. Chyba że płacą potrójnie.
E, ale płacą nam potrójnie, pani występna.
Nie nazywam się pani Występna, tylko panna Występna! Ile razy mam to powtarzać?
E, przepraszam, panno występna?
Tak właściwie dlaczego chcieli się tu spotkać? Jesteśmy pośrodku niczego!
Powtórzę więc najważniejsze słowa. Chyba że płacą potrójnie. Tak właściwie dlaczego chcieli się tu spotkać? Panna Występna cały czas mówi w liczbie mnogiej. Nazywa kupca Zemstone'u nimi, co wyraźnie wskazuje na to, że nie jest to pojedyncza osoba. To pokazuje nam, że twórcy Ninjago wątek z Zemstone'em mają naprawdę bardzo dobrze i precyzyjnie zaplanowany już od dawna. Dzięki czemu możemy mieć pewność, że ujawnienie kupca i ogólnie cała ta historia związana z tym surowcem będzie mega dopracowana i świetnie połączy się w całość, gdy tylko zobaczymy nowe odcinki Ninjago. Kim w takim razie są ci kupcy? No podejrzewam, że może chodzić tutaj po prostu o złoczyńców, którzy według opisów zestawów na lato mają powrócić w szesnastym sezonie. Skoro skupują tak duże ilości Zemstone'u, pewnie są dobrze zorganizowaną grupą i mają konkretny plan, co oznacza, że potrzebują lidera. I wśród nich jest Pytor, nie wiem czemu, ale cały czas to właśnie on wydaje mi się idealnym kandydatem na przywódcę tej grupy. Po prostu już nie jeden raz pokazał, że dopracowane plany to jego działka, poza tym w pierwszym sezonie potrafił zjednoczyć kilka plemion wężonów w jedno wielkie, więc zebranie grupy starych złoczyńców pewnie przyszło mu równie łatwo. Wystarczy, że znaleźli wspólny cel. Szczerze myślałem, że za kupowaniem Zemstone'u będzie stał niejaki kryształowy król, który pojawia się w zestawach, a nie cała grupa złoczyńców. Oczywiście pomimo słów wypowiedzianych przez pannę Występną nie jest to nic pewnego i nadal może się okazać, że to tylko jedna osoba stoi za tym, albo że po prostu miała ona na myśli kryształowego króla plus jego straż. Ja jednak wierzę, że jest to na tyle ciekawy wątek, że twórcy zaplanowali go z dużym wyprzedzeniem i po prostu konsekwentnie sezon po sezonie rozszerzają go, aż w końcu w szesnastym zobaczymy wielkie zakończenie Historii z Gemstone'em. Te słowa dają mi do myślenia i od teraz, oglądając każdy kolejny odcinek Ninjago, jaki tylko wyjdzie, będę przykładał większą uwagę do wypowiedzi bohaterów, bo jak widać, można znaleźć w nich ukryty przekaz i podpowiedzi na przyszłość. I teraz podsumowując, odnosząc się też trochę do tytułu tego filmu, gdybyśmy zwrócili na tę wypowiedź większą uwagę podczas premiery piętnastego sezonu, kiedy tak naprawdę o szesnastym nie wiedzieliśmy jeszcze nic, moglibyśmy o wiele dokładniej spekulować na temat antagonistów. A tak wydaje mi się, że mało kto to zauważył. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, a jeśli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji. Trzymajcie się, do zobaczenia!